Sergiusz, pochwal się, co zrobiłeś.
No? No nic, opony tutaj patrzę. Koła.
Dobra, ale to jest piątka. A gdzie jest M2?
No.
Bo dzisiaj był inny trochę plan na odcinek, ale z tobą no się nie przewidzi wszystkiego.
Piątką jeździmy. Tak w skrócie.
Nie, nie, opowiedz, opowiedz. Każdy jest ciekawy. Idziemy zobaczyć, gdzie jest nasza felga.
No ogólnie sytuacja jest taka. Kiedyś postanowiliśmy tutaj z Jasiem, że będziemy startować w rajdach. No i mam widza, który się do mnie w tamtym czasie odezwał. Znaczy inaczej, najpierw on się odezwał, czy nie chciałbym zasponsorować jako 7 More 7 ich przejazdów. I się zgodziłem, bo uznałem, że to jest fajne, że od tego jest 7 More 7, żeby sobie tu nawzajem pomagać, żeby wchodzić w branżę, w której nikt nie wchodzi. No i potem zacząłem myśleć nad tym, czy w sumie samemu by nie wystartować. No i Karol mi, bo to Karol, Karol mi od tego czasu stara się znaleźć samochód i nam doradza. No i dzisiaj mieliśmy pojechać, żeby zobaczyć jeden samochód. Samochód się rozbił.
Siema.
Co?
Na pewno.
Mogę coś ci powiedzieć?
Zobacz.
Pokaż.
Widzisz, tu wyjebaliśmy.
Siema.
I wahacze są wyjebane, i zawieszenie całe zepsute. Wszystko się popsuło.
No to nie wiem, szybciej na takich drogach.
25 km na godzinę jechałem.
No na pewno.
Tata.
No masz, no zobacz, masz tu prędkość. Masz prędkość tu nawet napisaną. Dobra, pożycz auto.
No na
Pożycz samochód.
Nie, nie ma.
Jak coś swój rozwal.
Dobra, pożycz samochód.
Nie.
Co nie?
Nie.
No pożycz samochód.
Nie.
Co nie?
Wszystko popsute, nowe auto se od mamy.
Nikosiu, weź mnie wspieraj, powiedz mamie, żeby mi auto pożyczyła.
Nie.
Co nie?
Nie ma, nie ma siasi.
Pożyczysz mi czy nie?
Nie.
No Nikodem! Udało się. Mamy.
Nie rozwal mi go, Jasiu, jesteś odpowiedzialny za to.
Samochód?
Dobra, właśnie mówisz cały czas o tym, że mieliśmy pojechać samochód kupić na rajdy.
Tak.
Ale powiedz, co się stało, bo każdy wszedł tutaj tylko dlatego, że no po miniaturce zobaczyć, co odwaliłeś znowu.
No ale... Siema.
Siema, żaba. Co tam? Słychać dzisiaj?
Samochód rozbiliśmy.
Ładna taka niedziela.
Nie wierzysz mi? Patrz.
<laughs> To zobacz wideo.
Najlepszym się zdarza.
Ale że to ty? Myślałam, że Mati.
Nie mamy bana na samochód?
Myśleliśmy, że opierdol dostaniemy. Och, no to...
Powiedz, kiedy odebrałeś może samochód po ostatnim braku lusterek.
Dobra, poczekaj, pojechaliśmy pod Wałbrzych, bo tam ten samochód stoi i dojechaliśmy nawet, pod ten Wałbrzych i samochód bardzo fajny.
Tylko no niestety śnieg był, więc no, samochodu takiego na slikach nie było jak przetestować w takiej pogodzie, bo się po prostu ślizgał, więc jesteśmy umówieni na za 2 tygodnie. Tyle.
Puścisz kierownicę na chwilę? Znaczy jak nic nie będzie jechać? Żeby pokazać, jak ona bije?
Nie.
No pokaż, Sergiusz, czy chcecie zobaczyć, jak kierownica bije? A na czacie już piszą, tak, tak, chcemy, chcemy.
Bił to cię stary w dzieciństwie.
Proszę napisać mu, że brzydko mówi i proszę pokazać kierownicę.
Nie pokażę.
Zobacz, że czat cały pisze, że chcą zobaczyć to. Chcą. Ja to widzę. Weź no. Tak bije <laughs> kierownica.
Ale jedzie prosto.
No jedzie prosto, faktycznie. Dobra, a teraz historia, która się nam przydarzyła. No bo to, że jeździłeś sobie, przejechaliście się tym samochodem, to jest GoPro, to pokażemy to, ale coś się po drodze stało, gdzie... No pochwal się.
No był... Brak szczęścia.
No nie, nie brak szczęścia.
No nie, bo teraz znowu będzie pierdolone. No brak szczęścia był, no się wydało.
No nie brak szczęścia, no.
No brak szczęścia. Jedziemy sobie. Jedziemy 80 km i różne tutaj warunki panowały na drodze.
Jechaliśmy właśnie stamtąd i to bardzo, bardzo powoli. No tak jak oni. Tylko wiecie, jak to BMK. Zgubiła po prostu przyczepność. Dobra, spierdalam, bo mnie ktoś jeszcze potrąci tu.
No więc jechaliśmy samochodem. Była, no teren niezabudowany. Z górki. Dojeżdżamy do ronda, powiedzmy 15 z rzędu.
No i w sumie mogą sami zobaczyć, bo...
No i możecie zobaczyć, no ale bo była taka sytuacja, że była oblodzona ta jezdnia. Ogólnie reszta drogi była w porządku, jakby, nie wiem, wyglądało to jakby tylko ten odcinek drogi, nie wiem, nie został odśnieżony, nie została sól wysypana.
Zobaczcie, jak jechaliśmy stamtąd. Tu jest nasz pas drogi. Tędy jechaliśmy. Tędy.
No i po prostu wpadliśmy w poślizg. Próbowałem najpierw hamulec, widzę hamulec, nie próbuję jakoś wykręcić, nie da się wykręcić. Koniec końców z dosyć niską prędkością, bo to nawet widać na wideo, z prędkością 20 km na godzinę uderzyliśmy w krawężnik, poszło zawieszenie, poszła felga, pękła.
Mamy piątkę, mamy piątkę, to jest bardzo dobry samochód, limuzin, BMW, wszystko ma, dach ma, lusterka.
Dobra, dobra. Każdy chce zobaczyć to, więc niech poleci moment, w którym popisałeś się swoją zdolnością. Dobra.
Spierdalaj.
Idziemy zobaczyć, gdzie jest felga.
Ja nie wiem, czy my tędy przejdziemy, wiesz? Chciałeś kamerę podpiąć, kurwa, do swojej chmury. Tak, ja ci to zrobię, ja ci to zrobię, kurwa. I mu mówię, nie wrzucamy tego, bo będzie pierdolone, bo tak szczerze mi jest obojętne. Mi to jest obojętne, bo rzeczy są od tego, że czasami się niszczą. Jak się nikomu nic nie stało, jest to obojętne. Każdy może wpaść w poślizg. Z jednego poślizgu wyjdzie, z drugiego nie. Jeszcze jakby wiesz, bo jakbyśmy na to rondo wjeżdżali 300 km na godzinę, 200 km na godzinę, że można by było powiedzieć, że rzeczywiście ktoś tutaj zaniechał używania mózgu, to git. Najechaliśmy normalnie, teren niezabudowany, teoretycznie można 90, wiadomo, że wszyscy jadą więcej, my jechaliśmy mniej, bo jechaliśmy jakieś 60, najeżdżamy na rondo 30, uderzyliśmy. Każdemu się może zdać, tylko że teraz będzie pierdolone, będzie pierdolone, o, tył napęd, tył napęd, nie tył napęd.
Ale jeszcze mogłem zrobić tak, że samemu to wrzucić, ale chciałeś się wypowiedzieć, więc...
No nie, bo dwa błędy popełniłem.
Ale widz... Dobra.
Dwa błędy popełniłem. Po pierwsze, chłop ma menadżera u mnie na koncie na YouTubie i on rzeczywiście wrzuca co chce. Ja mu często mówię, wytnij coś, tego nie wrzucaj, robi co chce.
Ale widzowie to chcą, zobacz.
Druga rzecz, chłop se w kamerze mówi, dobra, ja ci ustawię, podpiął pod swoją chmurę. Ja teraz mówię, nie wrzucamy tego, bo będzie pierdolone, to jest niepotrzebne, nic się nie stało, wymieniam to z ubezpieczenia, nic się nie stało. On, już mam ten film i mi pokazuje na telefonie, patrz, patrz, patrz.
No każdy musi wiedzieć.
Limousine, BMW,
Tak. I to jest zepsuta.
pa na to.
Jeszcze mam takie jedno pytanie małe.
Mhm.
Bo tego ludzie nie wiedzą. Wiedzą, że jest nowa piątka i tak dalej, ale nie wiedzą, że ty ją odebrałeś i już jest popsuta. <laughs>
No nie jest popsuta.
No nie jest, no.
No wydarzył się tutaj ten. Tak zwany pan Shrek się tu wydarzył. Czy odpalamy samochód i check engine jest, ale to jest najprawdopodobniej przez to, że stała, że no bo ona, jak ja ją odebrałem, no to ile? Zostało przejechane 200 km nią, więc albo błędów po prostu nie skasowali i to było od początku.
Dobra, ale po tym nagraniu z GoPro też widać, że no mieliśmy też trochę farta, bo tam metr został do tych znaków, nie?
Różne rzeczy się dzieją na drodze, czasami z twojej winy, czasami nie z mojej winy i mi się wydaje, że to jest karma z rana. Jestem w 100% przekonany, że to jest karma z rana.
Bo co zrobi... To był przypadek, to akurat był przypadek.
No to był no same przypadki same, ale o co chodzi? Ulica Zwycięska we Wrocławiu, zwykła ulica, dla tych, co nie jesteście z Wrocławia. No i jedziemy 8:40, bo na 10 mieliśmy pod ten Wałbrzych zajechać. 8:40 jedziemy i delikatnie deszcz padał i nie zwróciłem uwagi, że pieszy idzie.
Że pieszy szedł chodnikiem i był cały na czarno ubrany. No i najechałem na kałużę, która po prostu splunęła na niego. Nie jakoś turbo mocno, ale od razu mi się tak głupio zrobiło. Tylko problem był taki, że tam nie miałem jak nawrócić. Chciałem nawrócić, przeprosić go nawet do domu odwieźć, bo mieliśmy jakiś tam zapas czasu. Nie zrobiłem tego, bo nie było gdzie nawrócić. My skręcaliśmy w lewo, więc no nie wiem, z 15 minut bym nawracał na tą, no chyba, żebym przez BIP przejechał, nieważne. Nie zrobiłem tego, było mi strasznie głupio i nie wiem, wydaje mi się, że to jest po prostu karma. Karma wróciła do nas chwilę później.
Ten ślad. Tu jest krawężnik, przez którego się wpierdoliliśmy. No. Jechaliśmy stamtąd i tutaj zajebaliśmy.
Ale tam są lekkie opony.
Serio? Kurwa, no to lepiej uważaj.
Nie dało się zrobić.
Nie wiem, ci powiedzieć trochę wcześniej, żebyś zredukował.
Nie wiem, czy uderzyliśmy na też.
Ty mi uderzyłeś. W Fardzie nie uderzyliśmy w te znaki, bo byśmy felgę. Bo byśmy skasowali BMK, a skasowaliśmy jedynie no felgi. No ale i tak przejechaliśmy. I tak nas tutaj rzuciło. I tutaj. Ale zobaczcie, tu jest metr od tego znaku. Od tych znaków. No nic. Felgi nie widzę, więc nie będzie na pamiątkę. Znaczy pewnie gdzieś jest, ale tutaj w śniegu, nie? No nic. Idę do Sergiusza, który jest w aucie.
Zanim tutaj jeszcze będziecie mówić, że o, coś tam, ktoś tam, ktoś nie umie, ktoś umie, to naprawdę ta droga była w fatalnym stanie. Jak my stanęliśmy na stacji benzynowej, bo na początku chcieliśmy zatankować i dopiero potem oględzin pierwszych dokonaliśmy, to 5 samochodów pod rząd, które jechały, każdy się wpierdolił na to. Jedni jakoś wyhamowali cudem, drudzy stanęli w poprzek, jeden też uderzył w ten krawężnik. Więc wydaje mi się, że to nie tyle, że ja jestem jakimś bezmózgiem, beztalenciem, tylko po prostu ta droga była jaka była. Godzinę później jechał pług.
Podanych przez Ciebie danych osobowych w zależności od rodzaju zgłoszenia będzie PZU SA, PZU Życie SA lub PZU Pomoc SA.
Teraz kurwa? Teraz? Wy kurwy!
Trzeba by się pożegnać, Sergiusz. Jeden zepsuty, na drugim jest.
Check engine.
Jak żyć?
Miałem tak jakoś spokojnie jeździć w tym samochodzie.
Mieliśmy się pożegnać. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. Suba, jeśli nie macie, dzwonek, bo tutaj filmy będą. Chciałem robić daily przez najbliższe 2 lata, ale była umowa, że wbijecie 2 miliony subów i nie wbiliście. Mało w sumie brakuje, więc odcinki będą, może nie tak regularnie jak przez ten grudzień, ale będą, nie zapomnę o was, a jak wbijemy, no to wiecie, podsyłajcie znajomym, mamie, tacie. Ja sobie pojeżdżę tutaj spokojnie.
Nie no, przygazuj go trochę dla widzów.
Spierdalaj!
No dla widzów troszeczkę.
No kurwa, no nie śmiej się ze mnie.
Akrapowicz.
No nie ma tu Akrapowicza, no zobacz, jak to brzmi.
Dobra, kończymy. Pomachaj. Czemu jedziesz prawym pasem?
Bo prawy pas jest od jeżdżenia, lewy od wyprzedzania.
Okej.
Skończ się ze mnie śmiać!
No właśnie się jakieś dziko wyprzedziło.
Powiem ci tak. Jadę prawym pasem tylko i wyłącznie ze względu na ciebie.
Okej, dobra. Dobra, żartowałem już.
I zaraz będziecie pisać, że zdrowy rozsądek to na rondzie powinien być. Raz wpadniesz w poślizg, raz tego poślizgu nie ma i trzeba napluć. Dobrze powiedziałem, nie? Dobrze, ta końcówka była dobra.
Tak.
Tą końcówkę tam tak podkreśl tam potem w montażu, bo to z tym poślizgiem to wiesz, to był taki sytuacyjny i był tak... No chuj, tu co nagrywasz? No nie, no nie wrzucaj tego.
<laughs>
No nie, bo ty też masz coś takiego, że ja ci mówię nie wrzucaj i nawet jak ci potem jeszcze to napiszę, ty weź tego nie wrzucaj. Co ostatnio wrzuciłeś z drogi?
Ale widzowie byli zadowoleni, dlatego że...
No ale widzowie zawsze są zadowoleni jak ten. A potem ktoś sobie chodzi i ma takie tutaj sprzeczne ten. Bo ja nie miałem jakiegoś... Ja po prostu się cieszę, jak mi coś wyjdzie i tyle, no.
Tak.
Więc ja fajnie tutaj pomyślałem, fajnie powiedziałem. Z tym poślizgiem to było dobre. A powiem wam więcej. Odnośnie poślizgu. Teraz jak mam tą piątkę w dieslu, to wiem. Z cipką dziewczyny jest jak z dieslem. Na nierozgrzanym się nie jeździ. To też było dobre, no to takie.
<laughs> Dobra, kończymy to.